Melduję się właśnie w Poznaniu, dlatego postanowiłem pokazać Wam apartament, w którym będę mieszkał przez te parę dni. A z jakiej okazji jestem w Poznaniu teraz? Z takiej, że odbywa się tutaj spotkanie grupy Ekspert Afiliacji V I P, czyli najlepszych osób, które zarabiają w internecie na afiliacji. Tutaj będę co prawda tylko mieszkał, spotkanie będzie w innym miejscu, natomiast ten apartament jest tak fajny, że chcę Wam pokazać, jakie możliwości daje internet. Zobaczcie, to nie jest jak na dworcu, czy na, w jakimś akademiku, czy w jakimś motelu. Tutaj o, winko czeka. Zobaczcie, jak ładnie. Tu jest salon. Na zdjęciach wydawało się to mniejsze, a tu jest naprawdę spore. Są takie dwie sofy, więc fajnie to wygląda. Zobaczcie, taka fajna mapa. Tu jest mapa Poznania, taka stara. Co by tu Wam dalej pokazać? No zobaczymy łazienkę. Tu jest łazienka. Zobaczcie, wszędzie jakieś obrazy. Podoba mi się w ogóle, jak taka cegła jest na ścianie. I to jest, wiecie, to nie jest tapeta cegła, tylko to jest prawdziwa cegła. Zobaczcie. To też super wygląda, takie lustro. Zobaczcie. O, to jest ciekawe. Zobaczcie, jak, jak wygląda prysznic, jaki old school, nie? To jest oczywiście nowe, tylko stylizowane na takie stare. Naprawdę fajnie to wygląda. No i sypialnia jeszcze, nie? Sypialnię jeszcze Wam pokażę. E, więc tutaj idziemy. Pyk. Zobaczcie, jak fajnie. Też drewno. Tu taki niby kominek. Także tak będę sobie mieszkał. To, co jest ciekawe, to jest dużo takich właśnie udogodnień. E, na przykład, o, ja nie wziąłem parasola, zapomniałem. Chmurzy się troszkę. Mam nadzieję, że padać nie będzie, ale w razie co, są parasole. No tutaj szafeczki i tak dalej. Safe na kasę z neta. Jeśli chciałbyś też zmienić swój styl życia na styl życia przedsiębiorcy z laptopem, przedsiębiorcy ze smartfonem, to wejdź na stronę ekspert afiliacji kropka p l, gdzie możesz bezpłatnie aplikować do naszego projektu, zacząć zarabiać pierwsze pieniądze w internecie, coraz większe z każdym miesiącem, aż być może, czego Ci życzę i w czym Ci pomogę, spotkasz się razem z nami na żywo, między innymi w Poznaniu, w Warszawie czy w innym mieście, być może za granicą. Wszystko jest możliwe. Internet daje Ci tą możliwość, że możesz po prostu narzędzie swojej pracy schować do kieszeni, spakować walizkę i wyruszyć, a za wszystko płaci internet. Trzymajcie się, cześć!